Siemano, ja jestem Michał, a to jest kolejny haul klockowy, w którym pokazuję Wam moje zakupy z ostatniego zazwyczaj miesiąca, chociaż różnie to wychodzi. Także może bez zbędnego przedłużania przejdę już do pokazania Wam, co sobie zakupiłem. Ta oto zawinięta czarną taką plombą, trytytką paczka pochodzi ze sklepu internetowego Ikei, więc jak zapewne się domyślacie, skoro ją Wam pokazuję, to musi się w niej znajdować coś z kolaboracji Lego oraz Ikea, czyli coś z serii Bygglek. Je, jeszcze dodam, że zestawik, który zakupiłem, zakupiłem tylko i wyłącznie dlatego, iż miałem kod rabatowy do sklepu Ikea na trzydzieści złotych, dzięki czemu ta rzecz, myślę, że skoro już powiedziałem, że jest to zestawik, to mogę już to mówić, zamiast za siedemdziesiąt złotych wyniosła mnie czterdzieści złotych. Pewnie już po usłyszeniu ceny większość z Was wie, o co chodzi, a chodzi o zestaw klocków. Nie zakupiłem z serii Bygglek żadnego pojemnika, tylko i wyłącznie zestaw klocków. Jest ich tutaj dwieście jeden, jeżeli dobrze pamiętam. Zestawiku nie mam zamiaru raczej otwierać. Zakupiłem go sobie w ramach takiej ciekawostki, gdyż wyniósł mnie czterdzieści złotych, a jest to moim zdaniem ciekawa, niecodzienna sprawa, że jakiś zestaw jest unikatem dla sklepu innego niż Lego Store. Paczuszka, którą teraz widzicie na ekranach, standardowo pochodzi z Allegro, jak większość paczek, które Wam tutaj pokazuję, a znajdują się w niej trzy zestawy, a konkretniej to trzy sztuki tego samego zestawu. Myślę, że po tym, jak ta paczka jest płaska i generalnie jakie ma wymiary, większość z Was się pewnie domyśla, że zestawy, które się tam znajdują, są to płytki, a konkretniej płytki z Lego Classic, gdyż jak sami wiecie pewnie ulice w starej formie płytek są już bardzo ciężkie do dostania, przynajmniej w normalnych cenach. Ok. Są to trzy zielone płytki i tym oto sposobem posiadam już wszystkie płytki do mojego Lego miasta, dzięki czemu nie będę musiał już ich kupować.
Teraz widzicie przed sobą zakup, który dokonałem stacjonarnie, czyli jest to X-Wing Poe Damerona. Chyba dobrze to przeczytałem. Zakupiłem go za dychę na takim jakby straganie. W tej paczce znajduje się najdroższa figurka, jaką kupiłem w całym swoim życiu. Myślę, że mogę Wam już to zdradzić. Zapłaciłem za nią sto złotych plus dwanaście złotych za dostawę, ale no taka jest jej wartość. O dziwo nie jest to figurka z jakiejś serii typu Star Wars, Super Heroes, jak większość z Was mogłaby podejrzewać, bo właśnie zazwyczaj w tych seriach występują aż tak drogie figurki. Jest to figurka z jednej z serii kolekcjonerskich, minifigurek oczywiście, no bo ciężko by było, żeby minifigurka była z innej serii. Ok, kartonik już chyba udało mi się otworzyć. Jest tutaj zawiniątko z papieru oraz faktura. To już chyba wszystko. Tak jest. Tutaj mamy jakieś, jakąś uloteczkę, taką ala wizytówkę oraz fakturę, którą wezmę na bok, a w tym zawiniątku znajduje się nieotwarta saszetka z serii Team G B. Została ona wydana w roku dwa tysiące dwunastym. Jest to Team Wielkiej Brytanii na Mistrzostwach Olimpijskich. Jest tutaj figurka łucznika. Widzę, że saszetka jest faktycznie, tak jak pan to napisał w ogłoszeniu, nieotwarta, nie nacinana, co jest naprawdę sporym unikatem. I jak przeglądałem sobie eBaya oraz Bricklinka, to nie znalazłem nigdzie nowej, nieotwartej saszetki w cenie poniżej stu pięćdziesięciu złotych, do tego jeszcze koszty dostawy z zagranicy, ponieważ to była jedyna sztuka w Polsce, jaką przynajmniej ja widziałem. I zakupiłem ją z na to, iż z każdej serii kolekcjonerskich figurek, jaka wyszła, chcę mieć nieotwartą saszetkę. Jest to taki mój, można powiedzieć, cel i najcięższą do zdobycia saszetkę, czyli Team G B, właśnie trzymam w swoich rękach. Teraz pokażę Wam jeden z moich zakupów stacjonarnych, czyli domek z LEGO Creator trzy jeden zero zero dziewięć, który za sto dziesięć złotych zakupił mi Wojtek, którego bardzo pozdrawiam. Zakupił go w jednym ze swoich lokalnych sklepików, a my może przejdziemy do następnych zakupów. Teraz pokażę Wam zawartość paczki z LEGO Shopu, jaką przed chwilą odebrałem. Niestety nie pokażę Wam samego procesu otwierania paczki, gdyż paczka była po prostu za duża, aby zmieściła mi się w kadrze, ale myślę, że mi to wybaczycie. Zacznę może od gratisów, gdyż jak zapewne się domyślacie, powodem, dla którego złożyłem zamówienie w LEGO Shopie, były gratisy.
Pierwszy gratis to taki oto polibag z Lego Marvel. Był on dodawany do zakupów zestawów z Lego Marvel powyżej stu siedemdziesięciu pięciu złotych. Natomiast drugi gratis to żaglówka z Lego Ideas. Była ona dodawana do zakupów powyżej ośmiuset osiemdziesięciu złotych. Ten zestaw mega mi się podoba i naprawdę od samego początku, kiedy tylko pojawiły się jego pierwsze zdjęcia, wiedziałem, że będę go chciał. Fakt faktem, kwota na zamówienie, jakie trzeba było złożyć, była dosyć duża, ale i tak udało mi się na szczęście zdobyć ten zestaw. Teraz pokażę Wam jeszcze, co zakupiłem, aby zdobyć te gratisy. Pierwszy zestaw, a tak właściwie pakiet, jaki zakupiłem, to taki oto pakiet ze Spidermana. Kosztował on, jak dobrze pamiętam, siedemdziesiąt złotych. Jego numer katalogowy to cztery zero cztery pięć cztery. I ten pakiet, tak jak zestaw, który za chwilę Wam pokażę, prawdopodobnie sobie sprzedam. Drugi zestaw, jak już wcześniej wspominałem, też prawdopodobnie sprzedam. Również on pochodzi z Lego Marvel, a jest to helikopter Czarnej Wdowy. Teraz pora na trzeci i ostatni zestaw, który sobie zakupiłem. Jest to zdecydowanie największy zestaw, pochodzi on z Lego Technic, co już zapewne domyślaliście się po tytule tego filmu. A tak on wygląda. Niestety całe pudełko nie mieści mi się w kadrze, ale może teraz wam trochę podniosę. O, jak widzicie, jest to cztery dwa jeden dwa osiem, ciężki samochód pomocy drogowej. Można go też nazwać po prostu holownikiem. Zapłaciłem za niego niestety cenę katalogową, czyli siedemset złotych, ale na szczęście dostałem jeszcze do tego gratis punkty V I P i wykorzystałem sobie również kod na osiemdziesiąt złotych, więc myślę, że nie jest aż tak źle. Ja jestem naprawdę zadowolony, że mam już ten zestaw. Zakupiłem go w dniu premiery, czyli pierwszego sierpnia. Dawno nie kupiłem zestawu tak szybko po premierze, ale naprawdę, naprawdę podoba mi się ten holownik. To już był ostatni zakup w tym filmie. Wy w komentarzach możecie napisać, co sobie ostatnio ciekawego zakupiliście. Oczywiście, jeżeli chodzi o nasze ulubione klocki Lego. A ja dziękuję już Wam za oglądanie. No i cześć!